Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, zwracam się do Donalda Tuska. Panie Donaldzie, sprawa się rypła. Najpierw kanclerz Scholz, a ostatnio pana druh, wierny druh od lat Janusz Lewandowski, powiedział publicznie, że nie zbudował pan mniejszości blokującej i że pakt migracyjny wchodzi w życie. Gorzej, bo jeszcze dodatkowo kanclerz Niemiec już stwierdził, że 40 tysięcy migrantów nielegalnych przerzucił do Polski. A to tylko wstęp, bo jeśli rzeczywiście pakt migracyjny wejdzie w życie, to czeka nas zalew przez nielegalnych migrantów, właśnie podrzucanych nam z Niemiec przez naszą zachodnią granicę. Żeby jednak do tego nie doszło, trzeba podjąć działania. Tak jak informowaliśmy, złożyliśmy wniosek o dodatkowe posiedzenie Sejmu w tej sprawie i zapowiadaliśmy złożenie uchwały Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej w tej sprawie. I oto jest projekt uchwały w sprawie zobowiązania rządu Rzeczypospolitej Polskiej do jednostronnego wypowiedzenia paktu migracyjnego. Ten projekt składamy do marszałka Sejmu. Oczekujemy, że na posiedzeniu, które rozpocznie się w przyszłym tygodniu, ten projekt zostanie omówiony i przyjęty przez większość sejmową. Ci, którzy ten projekt odrzucą, zgadzają się na przyjmowanie do Polski nielegalnych migrantów przerzucanych do naszego kraju z Niemiec. To jest poważne zagrożenie bezpieczeństwa wewnętrznego Rzeczypospolitej Polskiej. Nie wolno dopuścić do tego, żeby ci ludzie, którzy nielegalnie przyjechali do Europy z Afryki Północnej, z Bliskiego Wschodu, którzy byli w Niemczech, dotarli do Niemiec, innych państw zachodniej Europy, ale przede wszystkim chodzi tu o Niemcy, zostali do Polski przerzuceni przez rząd niemiecki. To zagraża bezpieczeństwu naszej ojczyzny, trzeba się temu jednoznacznie przeciwstawić i na nic jakieś krętactwa w wykonaniu Donalda Tuska, bo jeszcze raz przypominam, Magnus Brunner, można by powiedzieć Brunner ty, i to był cytat z pewnego filmu, no ale już nieważne, abstrahując od tego filmu, Magnus Brunner, który jest komisarzem do spraw migracji Unii Europejskiej, stwierdził wprost w odpowiedzi na interpelację jednego z posłów do Parlamentu Europejskiego, że Polska jest objęta paktem migracyjnym.
Kanclerz Scholz podczas debaty z Merzem, czyli kandydatem na urząd kanclerski po wyborach w Niemczech, stwierdza wprost, że uzgodnił z Donaldem Tuskiem również to, że do Polski będą przerzucani migranci, nielegalni migranci z Niemiec. Trzeba temu powiedzieć jasne i stanowcze nie. Prawo i Sprawiedliwość przedstawia projekt uchwały, żeby zatrzymać te wszystkie błędne i złe dla bezpieczeństwa naszej ojczyzny decyzje. Można to zrobić, potrzebna jest wola, potrzebne jest działanie, a więc oczekujemy, że uchwała zostanie przez Sejm przyjęta i będzie to zobowiązanie wobec rządu do podjęcia stosownych działań. No ale to jeszcze nie wszystko. Mamy świadomość tego, że Polską rządzą ludzie, którzy mijają się z prawdą. Donald Tusk, przypomnę, jesienią 23 roku uroczyście unieważniał referendum w tej sprawie, więc my uroczyście unieważniamy pakt migracyjny, domagamy się poszanowania praw Polaków, domagamy się bezpieczeństwa w naszej ojczyźnie i żeby wzmocnić jeszcze ten nasz przekaz, zbieramy podpisy pod referendum w tej sprawie, pod referendum, w którym Polacy wypowiedzą się na temat paktu migracyjnego. Po rozmowach z ludźmi doskonale wiem, że Polacy są temu przeciwni. Dziękuję.
Szanowni Państwo, w poprzednim tygodniu Donald Tusk mówił wiele o tym, że Polska nie będzie implementować paktu migracyjnego. Szybko udało się dotrzeć do dokumentów, które pokazywały, że w zasadzie wszystkie agendy rządowe dzisiaj są już zadaniowane do tego, żeby pakt migracyjny, zgodnie z instrukcją przedstawioną przez agendy Unii Europejskiej, wdrażać. I to, jak ten pakt migracyjny będzie wdrażany, najlepiej pokazują wytyczne do tego, co mają przygotowywać dzisiaj ministerstwa. Na przykład jeśli chodzi o Wojsko Polskie. Wojsko Polskie ma być zadaniowane do tego, żeby wpuszczać nielegalnych imigrantów w głąb Polski i budować dla nich tymczasowe obozy. Nie ma takiego kraju na świecie, który przy dopuszczeniu do masowej nielegalnej imigracji poradziłby sobie z przestępczością. 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości to było 8 lat, gdy Polska była najbezpieczniejszym krajem w Europie. Chcemy, żeby tak pozostało. Natomiast żeby tak pozostało, nie można dopuszczać do takiego szaleństwa, że po Polsce będą porozrzucane obozy, w których będą przetrzymywani ci nielegalni imigranci z innych części Europy, że to Polska będzie płacić za błędne decyzje polityków z Berlina czy z Paryża, Że to Polska dzisiaj będzie w takiej sytuacji, że wieczorami będzie po prostu strach wyjść na ulicę. Bo ja jestem głęboko przekonany, że gdy powstaną te tymczasowe obozy, to one nie powstaną pod dworkiem w Chobielinie Radosława Sikorskiego, nie powstaną pod willą państwa Myrchów, nie powstaną tam, gdzie mieszkają na zamkniętych, strzeżonych osiedlach politycy Platformy Obywatelskiej czy Lewicy, tylko powstaną tam, gdzie żyją zwykli Polacy. Tam, gdzie po prostu każdego dnia będzie ciężko wieczorem wyjść na ulicę, bo przestępczość w Polsce będzie lawinowo rosła. Trzeba to powstrzymać. I drogą do powstrzymania tego nie jest wybór chociażby prezydenta radykalnie lewicowego, który mówił o tym, że pakt migracyjny będzie dla Polski polisą ubezpieczeniową, tylko wybór prezydenta, który mówi dzisiaj jasno, że pakt migracyjny należy jednostronnie wypowiedzieć, że pakt migracyjny to jest droga do tego, żeby w Polsce po prostu było niebezpiecznie, że to jest droga do tego, żeby Polacy utracili poczucie bezpieczeństwa, a wiązać się to będzie z szeregiem różnych konsekwencji, nie tylko w obszarze bezpieczeństwa, ale także naszych zdolności rozwojowych, gospodarczych, tego jak Polska radzi sobie na arenie międzynarodowej. To nie Polska ma płacić za błędne decyzje polityków, którzy podejmowali je poza granicami naszego państwa. Dziękuję bardzo.
Pytanie, proszę.
Dzień dobry, Mateusz Dolatowski, Telewizja Polska. Panie Przewodniczący, czy w Prawie i Sprawiedliwości jest przeświadczenie, że Mateusz Morawiecki zdradza, może już zdradził Prawo i Sprawiedliwość? Pytam w kontekście tego, że Mateusz Morawiecki chce dołączyć do zespołu do spraw deregulacji.
Nie ma takiego przeświadczenia.
To skąd w takim razie te wpisy Janusza Kowalskiego o tym, że Mateusz Morawiecki, sugerujące, że Mateusz Morawiecki działa na korzyść Donalda Tuska?
Proszę pytać autora.
A wśród Prawa i Sprawiedliwości, innych posłów Prawa i Sprawiedliwości, prezesów Prawa i Sprawiedliwości, jak państwo oceniacie to, że Mateusz Morawiecki chce dołączyć do tego zespołu do spraw deregulacji, rządowego zespołu?
Myślę, że opacznie pan zrozumiał intencje autora.
Nie ma żadnych napięć między Mateuszem Morawieckim a resztą Prawa i Sprawiedliwości.
Nie ma. Nie ma żadnych napięć.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, Magda Szypetowska, Fakty TVN.
Dzień dobry.
Ja bym chciała zapytać o tą ustawę incydentalną, jest dzisiaj w Senacie i chciałabym zapytać, czy faktycznie ten pomysł jest do stwierdzenia ważności wyborów jest dobry według panów. Ja wiem, że Sejm to przyjął i zostało to puszczone dalej, no ale jednak Senat też mówi, że bez żadnych poprawek ma prawdopodobnie to przejść, więc od razu na biurko pana prezydenta. I moje pytanie, no, czy to według panów to jest faktycznie najlepszy sposób na stwierdzenie tych ważności tych wyborów, no bo jednak problem neosędziów cały czas zostaje.
Nie, nie ma takiego problemu. Znaczy problem politycznie próbują stworzyć ci, którzy dziś Polską rządzą. Są sędziowie Rzeczypospolitej Polskiej, którzy zostali powołani przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i nawet ci z Komisji Weneckiej stwierdzają, że prezydent miał takie prawo i miał taki obowiązek, a więc cała ta zabawa z neosędziami służy temu, żeby pozbawić możliwości wykonywania zawodu przez ludzi młodych, którzy no, którzy opierają się oligarchom sądowniczym. Jest taki establishment sądowniczy stworzony jeszcze za PRL-u. On gładko przeszedł do III Rzeczypospolitej. On broni swoich przywilejów, broni władzy, a obecny rząd koalicji 13 grudnia jest z tym establishmentem związany. No i w związku z tym podejmują takie działania, które wprost są oznaką łamania prawa, łamania Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. A projekt, który został przez większość koalicji 13 grudnia przegłosowany w Sejmie i teraz jest w Senacie, potęguje chaos w wymiarze sprawiedliwości. Oni dążą do tego, może dążą do oczywiście domknięcia systemu, ale konsekwencją wprowadzenia chaosu w wymiarze sprawiedliwości jest już to, że przestępcy unikają odpowiedzialności karnej, bo przecież ich adwokaci podważają status sędziów, a więc konsekwencją tych działań koalicji 13 grudnia będzie to, że mordercy, bandyci, złodzieje będą wychodzić na wolność.
Czyli według pana ta ustawa wprowadzi dodatkowy chaos, tak?
Aż oczywiście ta ustawa wprowadza chaos w wymiarze sprawiedliwości. Rządzącym zapewne na tym zależy. Dlaczego na tym zależy? Dlatego, że źle rządzą naszym krajem, że nie rozwiązują problemów, jak chociażby problemu związanego z masowym zalewem Polski przez nielegalnych migrantów ze strony niemieckiej. Szukają igrzysk, szukają takich możliwości, żeby opinię publiczną zająć sprawami zastępczymi. No i właśnie taką sprawą jest chaos w wymiarze sprawiedliwości, który potęgują przez tego rodzaju projekty.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, panie przewodniczący, panie pośle.
Dzień dobry.
Piotr Parol, Fakty po południu, TVN24. Ja bym chciał zapytać o Michała Kuczmierowskiego. On wczoraj w rozmowie z TVN24 powiedział, że wcale nie decydował o niczym samodzielnie, jeśli chodzi o zakupy RARS, a poza tym wybierane oferty, w tym ta Pawła Esz, była po prostu najtańsza. To jakie zdaniem panów mają śledczy wątpliwości w tej sprawie i czy może sedno sprawy jest to, że Paweł Esz współpracuje z prokuraturą i po prostu obciąża Michała Kuczmierowskiego?
Sednem sprawy jest to, że wyrok już został wydany przez rządzących. To jest sednem sprawy. No oni już wydali wyroki. Dlatego oczywiście Michał Kuczmierowski ma święte prawo do obrony, przedstawił swój punkt widzenia, no ale reżim uważa inaczej, bo reżim przecież na tym swoją władzę opiera, na łamaniu prawa, na zastraszaniu ludzi, no ale ten reżim się skończy prędzej czy później, mam nadzieję, że prędzej jednak się skończy niż później, bo jeżeli długo będzie trwał, to szkody dla Polski będą olbrzymie.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, Dawid Rycek, TVN24.
Dzień dobry.
Panie Przewodniczący, kontynuując temat, który zaczął kolega z TVP. Jak rozumiem, pan by się podpisał pod tym wpisem Mateusza Morawieckiego dotyczącego włączenia się w działania potencjalne mające zmierzyć do deregulacji?
Proszę Państwa, ja i tak interpretuję ten wpis, że Donald Tusk sam nie wie, czym jego rząd się zajmuje. Bo proszę zauważyć, że Donald Tusk powołał pełnomocnika do spraw deregulacji w swoim rządzie, ale on ma tak dużo tych wiceministrów, że chłop już stracił kontrolę nad sytuacją. No nie ogarnia tego. Dlatego zwrócił się do przedsiębiorcy.
Tylko Mateusz Morawiecki nie krytykuje tam Donalda Tuska, raczej można powiedzieć, wręcz chce się dołączyć do jego działań.
No, moja interpretacja jest taka, że ten wpis ma drugie dno i właśnie przedstawiam panu drugie dno, moją interpretację tego wpisu. A więc Donald Tusk powołuje przedsiębiorcę, który ma zastępować urzędników, ma zastępować pełnomocnika, którego wcześniej powołał do spraw deregulacji, a jeszcze w polskim Sejmie jest kilka projektów deregulacyjnych, w tym projekt Prawa i Sprawiedliwości, który leży w komisji, której przewodniczy Ryszard Petru, to jest ambitny polityk. I sam Ryszard Petru też wskazuje na to, że jest przewodniczącym komisji, jest gotowy do tego, żeby projekty deregulacyjne przedstawiać, omawiać. No ale Donald Tusk zastosował taką sztuczkę PR-ową i to jest odświeżony, odgrzany kotlet, to stary kotlet. Ja pamiętam Palikota, który był obsadzony w tej roli przez Donalda Tuska. Czym to się skończyło? No, zobaczcie Państwo, czym to się skończyło. Jeszcze raz, nie życzę Brzósce tego, żeby tak skończył jak Palikot, ale musi pamiętać Brzoska, że współpraca z Tuskiem niszczy.
To jeszcze tylko zapytam, bo skoro ten wpis w takim razie wymaga interpretacji, ma drugie dno, jest taki niejasny, to może po prostu ten wpis to błąd.
Nie, no nie sądzę, proszę Państwa, no tyle wpisów jest w internecie. Ja bardzo się cieszę, że Elon Musk zdjął cenzurę z portalu X. Dzięki temu możemy wykorzystywać ten portal do zamieszczania swoich opinii. Bardzo się cieszę, to był bardzo dobry ruch przywracający właśnie wolność w mediach, a więc to bardzo dobrze. Interpretujmy tak, jak uważajmy. Rozumiem, że
Tylko pan chwali Elona Muska, a nie Mateusza Morawieckiego.
pana interpretacja jest inna. Ja cieszę się z tego, że mam prawo, żeby zinterpretować to w ten sposób, w jaki powiedziałem.
Natomiast jeśli chodzi o drugie dno, to panie redaktorze, jestem zaskoczony, że mimo swojej niezwykłej dociekliwości redakcja TVN-u nie zwróciła uwagi na to, że na taką konferencję o gospodarce nie został zaproszony minister zajmujący się gospodarką, czyli Krzysztof Paszyk.
Z PSL-u. Nie uczestniczył, nie wypowiadał się, natomiast pełnomocnik rządu, który zajmuje się deregulacją od roku, został po prostu na tej konferencji poniżony i tak to trzeba odczytywać. Donald Tusk po raz kolejny poniża swoich koalicjantów, a jeśli chodzi o deregulację i jeśli chodzi o sprawy związane z przedsiębiorczością w Polsce, on na tej konferencji po prostu skapitulował. Pokazał, że rząd i urzędnicy, którymi zarządza jako premier, nie są sobie w stanie z tym poradzić.
To jeszcze go upokorzyli w ten sposób, że go zaprosili na tą konferencję. No i tam Donald Tusk powiedział mu takie wotum nieufności przedstawił wobec Paszyka, bo wskazał na biznesmena i powiedział: panie Brzoska, zajmij się pan tym, no bo ten minister nie daje rady.
Nie daje rady, no.
No.
Dziękuję.
Dzień dobry, Adriana Nitkiewicz, Telewizja Polska.
Dzień dobry.
Chciałam zapytać, jak panowie skomentują informacje o podróżach Karola Nawrockiego, który najpierw jako dyrektor Muzeum II Wojny Światowej, później jako prezes IPN odwiedził ponad 50 krajów. Podróże te kosztowały podatników 800 tysięcy złotych. Czy te podróże rzeczywiście były uzasadnione? No bo słyszymy z ust ekspertów, że te koszty jednak były zbyt wysokie w odniesieniu do skutków tych podróży.
Ekspertów od podróży zagranicznych?
Od historyków.
Spory historyczne są czymś normalnym i naturalnym. Historycy też mają temperament polityczny, także proszę przeanalizować wypowiedzi tych historyków. Zakładam, że są zaangażowani politycznie po stronie Rafała Trzaskowskiego, który ile dni spędził? 250 dni na delegacjach, a Rafał Trzaskowski jest prezydentem Warszawy, natomiast Karol Nawrocki jest prezesem Instytutu Pamięci Narodowej, który odwiedzał miejsca związane z historią Polski, z historią II wojny światowej, bo
250.
Ale czy takie miejsca są na Hawajach, w Nowej Zelandii, w Zimbabwe?
armia Andersa. W Nowej Zelandii, do Nowej Zelandii trafiło wielu Polaków, którzy nie mogli wrócić do Polski ze względu na reżim komunistyczny. Ich powrót do Polski oznaczałby, że no, spotkałby ich taki los jak na przykład rotmistrza Pileckiego. Wczoraj była rocznica zamordowania w więzieniu na Mokotowie Łupaszki, czyli Szyndzielorza, dowódcy Brygady Wileńskiej Armii Krajowej, który został w bestialski sposób przez komunistów zamordowany. W Nowej Zelandii zresztą wielu młodych ludzi, którzy razem z armią Andersa wyszli z Sowietów, trafiło na Nową Zelandię. Także w Stanach Zjednoczonych też bardzo wielu Polaków znalazło schronienie. Tych Polaków, którzy zapewne by byli zamordowani, gdyby wrócili do PRL-u. Więc W moim przekonaniu wizyty doktora Karola Nawrockiego były uzasadnione.
A podróż na Hawaje?
Natomiast podróże Rafała Trzaskowskiego uzasadnione nie są.
Podróż na Hawaje w jaki sposób była uzasadniona?
Pani redaktor, akurat Hawaje to jest niezwykle ciekawa karta w naszej historii. Ja polecam, może nie będę już tego streszczał, ale polecam, żeby pani redaktor się z tym zapoznała, bo naprawdę warto polską historię znać, nawet w takich nieoczywistych, no bo Hawaje wydają się bardzo nieoczywistą kartą naszej historii, natomiast niezwykle ciekawa karta w historii Polski, warto się z tym zapoznać.
Czyli warto było te 800 tysięcy złotych wydać na podróże pana Nawrockiego?
Pani redaktor, jeśli mamy Rafała Trzaskowskiego będącego prezydentem Warszawy, który w Warszawie, jak twierdzi, stara się spędzać jeden dzień w tygodniu i mamy jednocześnie prezesa IPN-u, który jeździ po świecie i wykonuje swoje obowiązki, upamiętniając Polaków, którzy chociażby zginęli walcząc poza granicami naszego kraju, tak jak miało to miejsce w wielu tych wypadkach, o których pani redaktor wspomniała, to ja uważam, że warto, bo nie chciałbym, żeby Polska była takim krajem, który się zamyka i zapomina o bohaterach, którzy zginęli poza jego granicami.
Wczoraj radni Prawa i Sprawiedliwości weszli do ratusza, żeby sprawdzić, czy może wczoraj przypadał ten jeden dzień w tygodniu, w którym Rafał Trzaskowski pełniłby swój urząd prezydenta Warszawy. Okazało się, że nie zastali Rafała Trzaskowskiego, także wczoraj to nie był ten dzień, kiedy prezydent Warszawy wykonuje swoje obowiązki. Może dziś jest ten dzień, a może jutro?
Ale Telewizja Polska ma szansę, żeby to dzisiaj sprawdzić.
Ale sam Rafał Trzaskowski stwierdził, że jednego dnia w tygodniu jest w Warszawie, w swoim urzędzie.
Stara się, stara się.
Stara się.
Znaczy, nie przesadzajmy, no to jest...
No stara się chłop. No nie zawsze mu wychodzi, nie zawsze mu wychodzi, te 250 dni w delegacjach. No cóż, no takiego mamy tego Trzaskowskiego.
Znaczy jeszcze kawał roku zostaje, żeby...
Mamy głęboką nadzieję, że pozostanie na tym urzędzie prezydenta Warszawy do końca swojej kadencji, a potem już na kolejną wybrany nie zostanie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dzień dobry, Magdalena Pernet, Telewizja Polska również.
Dzień dobry. W likwidacji.
Panie premier, Telewizja Polska.
W likwidacji. Czy nie? Czy już skończyła się likwidacja?
Jeżeli chciałabym dopytać o Mateusza Morawieckiego, tak panowie go bronicie, a słowa dywersja, gruba awantura na Nowogrodzkiej, wściekłość na Morawieckiego, to wyssane z palca informacje?
A kto tak powiedział?
Wirtualna Polska, tak, Wirtualna Polska o tym pisze.
Tak, Wirtualna Polska powiedziała. No to jest ocena Wirtualnej Polski.
Nie, to są doniesienia od posłów Prawa i Sprawiedliwości, którzy chcą zostać anonimowi w tej sytuacji.
A, rozumiem, rozumiem. No to cóż, skoro chcą zostać anonimowi, to jak ja mam się do tego odnieść? No, równie dobrze ktoś to mógł sobie wymyśleć.
Czyli nie było grubej awantury na Nowogrodzkiej.
No, nie było, nie było.
Czyli nie było awantury na Nowogrodzkiej. Dobrze, to dopytując jeszcze o Karola Nawrockiego, już zostawiając Nawrocki Travel, ale mamy tak, Nawrocki Travel, Nawrocki Limos, limuzyny IPN-u wykorzystywane do jeżdżenia w trakcie kampanii, pobyt w hotelu nieopłacony. Czy nie będziecie chcieli jednak podmienić swojego kandydata, bo trochę dużo afer z nim, patrząc na to, że dopiero co wszedł na scenę polityczną.
Nie mamy takiego zamiaru.
Natomiast rozumiemy, że Platforma Obywatelska ma taki problem.
Będziecie bronić takich zachowań? Wydawanie prawie 1 000 000 złotych na podróże, spanie w hotelu, mimo że mógł dojechać do domu.
Nie będziemy bronić dofinansowania Telewizji Polskiej w likwidacji w wysokości 3 miliardów złotych. Te pieniądze powinny trafić na onkologię.
Ale panie premierze, nie odpowiada pan na pytanie.
Odpowiadam. Odpowiadam.
Nie odpowiada pan na coś zupełnie innego.
No pani nie oczekiwała takiej odpowiedzi, no przykro mi bardzo.
Nie no, ja pytam o Karola Nawrockiego, a nie o telewizję polską.
Pani redaktor...
W likwidacji.
Pani redaktor po prostu słyszy, że w którymś kościele dzwoni, ale chyba nie wie w którym. No rzeczywiście widzimy kampanię Rafała Trzaskowskiego.
Ale ja nie pytam o kampanię Rafała Trzaskowskiego, tylko kampanię Karola Nawrockiego.
No i spodziewamy się, o tym właśnie mówię, jeśli by mi pani redaktor nie przerywała. Widzimy, co się dzieje w kampanii Rafała Trzaskowskiego i spodziewamy się, że tam może dojść do takiej podmianki, no bo ta kampania nie idzie zbyt dobrze. Zresztą ciężko, żeby szła, no, jeśli się ją buduje wyłącznie na kłamstwach. Więc rozumiemy, że takie informacje o jakichś podmiankach mogą się pojawiać w przestrzeni medialnej. Natomiast zapewniam panią redaktor, że nie dotyczą one kandydata popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość.
Kiedy zostanie zarejestrowany?
Kiedy zostanie, mamy czas, bo to jest przecież przewidziane kodeksem wyborczym, a więc w czasie tym, jaki jest przewidziany prawem, zostanie zarejestrowany.
A dlaczego cały czas Karol Nawrocki nie ma takiego poparcia jak Prawo i Sprawiedliwość? Gdzie upatrujecie problemu?
Kiedy patrzymy na frekwencję na spotkaniach, to mamy taką informację wciąż płynącą do nas ze wszystkich stron, bo przecież Karol Nawrocki jeździ po Polsce, spotyka się z ludźmi, że jest olbrzymie zainteresowanie doktorem Karolem Nawrockim. No i gdyby tego zainteresowania nie było, no to pani by przecież o to nie pytała. Pani by nie, no tutaj tych swoich sugestii pani by nie przedstawiała.
Nie będę panów pytać o przedstawicieli Lewicy.
A więc uważamy, że no więcej tak, więcej, częściej, więcej, rozpoznawalność Karola Nawrockiego będzie wyższa. Bardzo pani dziękujemy za takie zainteresowanie.
Natomiast jeśli chodzi o szarżowanie przez Telewizję Polską z sondażami, to już miało miejsce w 2015 roku. Życzę państwu, żeby się wydarzyło to samo, co wtedy.
Dobrze, ale ja jednak o kampanię Karola Nawrockiego będę dalej dopytywać, nie o Rafała Trzaskowskiego.
Bardzo dużo ludzi przychodzi na spotkania z Karolem Nawrockim.
Dlaczego nie ma takiego samego poparcia jak Prawo i Sprawiedliwość cały czas?
Pani redaktor, według
To jest tylko kwestia rozpoznawalności, bo patrząc nawet na nastroje w internecie, to jednak przedstawiciele, no obywatele po prostu chyba nie są przekonani do Karola Nawrockiego cały czas.
pani powołuje się, jak rozumiem, na jakieś... Rozumiem, że to pani chce swoje tezy wygłosić, natomiast chyba to jest nie ta rola na konferencji prasowej. Pani redaktor, jeśli powołujecie się na jakieś sondaże internetowe, sondaże i inne takie historie, to ja przypomnę, że jeśli chodzi o prezydenta Andrzeja Dudę, to przewidując według tych sondaży powinien on mieć jakieś, nie wiem, 12 punktów procentowych w tych wyborach w 2015 roku.
A Bronisław Komorowski miał wygrać w pierwszej turze. Ile miał? 65, 70, 80?
Decydująco, decydująco. No więc
Skala miała być przebita już.
Ja bym nie był tak pewny co do tych sondaży. Myślę, że należy do nich podchodzić z pewną ostrożnością. Jeden zresztą z parlamentarzystów kiedyś powiedział, że taki sondaż kosztuje, jeśli się nie mylę, 6800 brutto. No, więc nie przejmowałbym się tym szczególnie. Niech pani redaktor pojedzie na jeden z wieców Karola Nawrockiego. Niech pani zobaczy, ile tam jest ludzi i jakie są emocje. Jaka jest miłość do Polski, a nie udawanie, że trzeba coś zorganizować i ściąganie na siłę druhów strażaków, którzy uciekają, żeby się nie pojawiać razem z jakimś kandydatem. I wtedy pani zobaczy, że naprawdę to jest droga do zwycięstwa w wyborach prezydenckich.
Dziś Kujawsko-Pomorskie. Zapraszam.
Wprowadzenie żony Karola Nawrockiego do kampanii to odpowiedź na statek miłości?
Nie.
Nie obawiacie się tego, że jest dużo zarzutów co do kwestii obyczajowych w związku z Karolem Nawrockim? Cały czas niewyjaśnione kwestie apartamentów, hoteli.
Nie obawiamy się.
Czyli prześwietlony kandydat.
Natomiast mnie pani redaktor rzeczywiście na przykład oburzył ten spot, w którym Rafał Trzaskowski siedzi w kuchni i coś tam mówi do kamery, podczas gdy jego żona myje naczynia. No są takie rzeczy poniżające dla kobiet, które nie powinny mieć miejsca w przestrzeni publicznej.
Chyba pan nie zrozumiał przekazu, ale znowu pytam o Karola Nawrockiego, nie o Rafała Trzaskowskiego, ale dziękuję, bo rozumiem, że tylko o Rafale Trzaskowskim. Będziecie panowie mówić więcej pytań nie mam.
Nie tylko. Odpowiadaliśmy na pani pytania, ale z pani przekazem się nie zgadzają.
Dziękuję.
No przykro.
Dzień dobry, Adam Morawicki, Republika.
Dzień dobry.
Pytanie do panów. Rozmawiałem przed chwilą z posłem Jaskulskim. Stwierdził, że jest już za późno na ten wniosek uchwały, który dzisiaj państwo zaprezentowali. No i pytanie, czy rzeczywiście jest za późno, czy jednak można coś z tym zrobić, jeżeli chodzi o pakt migracyjny. Dziękuję.
Po pierwsze, nigdy nie jest za późno. Po drugie, rozumiem, że poseł Jaskulski też dołącza do tych frondystów. Przeciwstawia się Donaldowi Tuskowi. Wczoraj Janusz Lewandowski, dziś poseł Jaskulski. Nigdy nie jest za późno. Trzeba reagować, trzeba walczyć o bezpieczeństwo naszej ojczyzny, Polski, a więc trzeba działać. Zaklęcia, które wygłasza Donald Tusk, do niczego dobrego nie prowadzą. Zachęcamy Sejm Rzeczypospolitej, żeby przyjął taką uchwałę, żeby zobowiązał rząd Donalda Tuska do działań stanowczych, działań. Sprawa jest naprawdę niezwykle poważna. Musimy przeciwstawić się fali nielegalnej migracji, która będzie napływać do nas przez zachodnią granicę. Można to zrobić, trzeba mieć wolę, a więc zwracamy się o to, żeby ci, którzy dziś Polską rządzą, przede wszystkim szanowali obowiązujące w Polsce prawo i jednocześnie, żeby twardo przeciwstawiali się zagrożeniom, jakie mają miejsce, a są związane z paktem migracyjnym. Proszę.
Dzień dobry, Piotr Pawelec w Polsce 24. Ja chciałem zapytać, dopytać o to referendum, o którym panowie mówili, zapowiedzieli panowie. Czy już podpisy w takim razie, zbieranie podpisów ruszyło i czy będzie to taka sama forma referendum, takie same pytanie jak 15 października, czy może jakoś inaczej to będzie sformułowane?
Ruszyło, zbiórka podpisów ruszyła. No my jesteśmy w trakcie kampanii, a więc naszych sympatyków zachęcamy również do składania podpisów pod kandydaturą doktora Karola Nawrockiego. Jest tych przedsięwzięć wiele równolegle realizowanych, natomiast zapraszamy wszystkich tych, którym bezpieczeństwo naszej ojczyzny leży na sercu, do tego, żeby składali podpisy w biurach poselsko-senatorskich Prawa i Sprawiedliwości, w biurach posłów do Parlamentu Europejskiego Prawa i Sprawiedliwości. Można takie formularze wypełnić. Zachęcamy również do pobierania tych formularzy i do składania podpisów. Sprawa jest niezwykle ważna dla bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Nie wolno zgodzić się na to, żeby polskie miasta wyglądały tak jak miasta na zachodzie Europy, żeby w Polsce były strefy no-go zone, czyli strefy, do których nie zapuszcza się policja. Nie można doprowadzić do tego, żeby Polska była zagrożona. Udowodniliśmy za rządów Prawa i Sprawiedliwości, że można rządzić skutecznie, że można dbać o bezpieczeństwo. Trzeba wymusić na dziś rządzących twardą postawę odrzucenia paktu migracyjnego. Nie ma więcej pytań. Dziękujemy.
Dziękujemy.